Cześć! W tym sezonie marka Nilsen zaskoczyła nas wieloma nowościami. Poza rozszerzeniem serii Magic, o której mówiłam w poprzednim filmie, mamy tutaj propozycję również dla starszych użytkowników. Choć oczywiście nie ma tutaj nic na przeszkodzie, aby służyły również dzieciom, ponieważ są jak najbardziej w pełni bezpieczne. Natomiast mamy tutaj już takie troszeczkę poważniejsze kolory i także większy rozmiar lampki. Pierwsza z nich lampka Karl o ciekawej funkcjonalności, jaką jest dosyć szeroki zakres regulacji. Wychyla się do przodu na podwójnym łamanym wysięgniku, także na boki, dzięki czemu daje możliwość oświetlenia biurka w sposób niestandardowy. Taka funkcjonalność zazwyczaj rzadko się pojawia, a jeśli już, to w lampkach typowo architektonicznych, takich tradycyjnych. Włącznik znajduje się w podstawie, jest on dotykowy. Nad nim znajduje się dodatkowy panel, który pozwala zmienić barwę światła i mamy tutaj również ściemniacz. Na podstawie znajdziemy również podłużną niebieską diodę, która informuje nas, że lampka jest podłączona do prądu. Jak już wspominałam, lampka jest duża. Po wyprostowaniu jest wysoka na prawie dziewięćdziesiąt centymetrów. Ustawiona w wysokości do pracy może mieć między czterdzieści a pięćdziesiąt pięć centymetrów wysokości. Wykonana jest z tworzywa, jest to tworzywo wysokiej jakości, moc światła osiem watów i czterysta pięćdziesiąt lumenów. I jest to naprawdę wystarczająca ilość, aby oświetlić przeciętne biurko. Kolejna lampka ESTER. Podobna, choć nieco inna. Podstawa jest tutaj okrągła, podobnie jak element świecący. Mamy tutaj także ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o włącznik. Aby włączyć lampkę, należy go przycisnąć. Przekręcając go w prawo lub w lewo, uruchamiamy ściemniacz. Natomiast po przyciśnięciu i przekręceniu włączamy płynną zmianę barwy światła. Ta lampka również jest wysoka. Podczas pracy może mieć nawet pięćdziesiąt centymetrów. Jest wykonana z tego samego tworzywa co lampka Karl i również ma szeroki zakres ruchomości, zarówno głowicy, jak i tutaj na tym łamanym wysięgniku. Szeroka funkcjonalność lampek pozwala na duże możliwości zastosowania ich. Oczywiście na biurko dla ucznia przy nauce zdalnej, ale też przy pracy zdalnej Bądź hobby, majsterkowaniu, szyciu, bez względu na to, czym się chcemy zajmować, taka lampka zapewni nam dobre światło. Obie lampki zapakowane są w ładne, estetyczne pudełka, dlatego doskonale nadają się na prezent. Te i inne lampki możecie obejrzeć na naszej stronie Lumenpro. Zapraszamy też do oglądania innych naszych filmów.